W dzisiejszym odcinku podbiję Polską, całą Rosję. Dobrze, wchodzimy. Musimy iść rozwalić Rosję. Tak jak obiecałem w odcinku. Jeżeli chcecie może zaobserwować mój kanał, to polecam. O, nie! Ukraina ma wojnę z Rosją. Ojejuniu. Dobrze. Dajemy od razu Polsce hajsiwo dużo. Co, na start wjeżdżamy już w Kaliningrad. Chwila, z kim? Czy Rosja ma... Nie, dobra, to mogę w nią wjeżdżać. Faj atak. Nice. Mam już Kaliningrad zajęty. Więc możemy teraz y, y, tutaj y, czy tutaj teraz tą całą jakby Polską zarządzać. Oczywiście będę podbijał inne kraje. I przepraszam za, za montaż, ale niestety nie będzie za dużo tego montażu. I jeżeli chcecie, to mogę dla was zrobić yy, Discord. Yy, napiszcie w komentarzach. Co, no półtorej lecimy. Ukraina. Nice, nawet. Yy, wjeżdżamy w... Czy my pokonalibyśmy Litwę? Teraz tak. Jakbym im dał... O, o, o. Dobra. Teraz wjeżdżamy. Ty mocna ta Litwa. Myślałem, że... Dobra, po... Litwa podbita. Fight to death. Poland. O! No i tutaj Estonia też sobie trochę zajęła. Czy Białoruś też wleciała trochę? Czy mogę w Białoruś wjechać? Tak, bo nie ma sojuszu. W praktyce to nie mają sojuszu z tym. Belarus. Belarus, dawaj, dawaj. O kurde. Nice. <laughs> Dobra. Nie będę się wyrażał. Daniel, nie wyrażaj się. Danku, nie wyrażaj się źle. Ukraina! Czemu mi zabierasz? Dobra. Jeszcze wlecimy sobie szybko w Estonię. W tego. Tomiego Kasza. Mi amore. Mi amore. Jeszcze muszę dodać dla was muzyczkę. Mi amore teraz. Tutaj o, o. Będzie taka piękna. O, bo. Y. Dobra, to co? Ej, może to jest trochę złe. To miało być podbić. O! To nie jest oszustwo. Nie. Mm-mm. Nie. That's not my oszustwo. Wezmę sobie pokój na razie, bo zaraz będzie, że od razu w, w pierwsze cztery minuty odcinka już podbiję Rosję. I uwaga, nie ma ucinek, tylko takich długich, że na przykład tak, ktoś was mi pomóc, że mam podbić cały, cały świat, to będę to oczywiście zrobił serię z tego, nie? Bo co wy myślicie, że tej pięćdziesiąt lat będę siedział? Nie, tyle akurat nie. A, a miałem już y, taką jedną, jedno podejście, o Boże, przepraszam, gdzie miałem y, dwa i pół tysiąca lat. I wtedy się tak śmiałem z kolegą. Norwej. Norwej, Norwej. Oczywiście zachęcam was do zasubskrybowania mojego kanału. To co, wlatujemy. Dawaj, dawaj. Lecisz. Czwórka. Nice. Nice. Dobra. Podpisuję sobie, jak dojdą tam do tego dziwnego miasta, to wtedy... Pod... Dobra, nie teraz. Dobra, nawet git, idziemy podbić Ukrainę. Mm, Ukraina mają, ma trójkę. Czemu nie ma... A. Ataken! No ta Polska chyba...
No, poddali się. Donbas się uwolnił. Zaraz go chyba poskładamy. Ej, czajcie, że macie takiego kolegę w klasie jak, ja, jak mnie? Ja. Dobra, Donbas. Do widzenia. Idziesz spać. No. Ej, ja tego nawet nie robiłem. Ja im nie dawałem jedynki. Przyrzekam. Ural Republik. Republika Uralu. Czekaj, a gdzie jest Ural? Ural jest tu? Czy tu? Teraz na montażu sprawdzę. Wam pokażę. Ural. Ty no, Ural. To ja już pokonałem Ural, to jeszcze jestem w Azji praktycznie. Bo tu jest gdzieś Ural, tu. To czemu tutaj się powstał? Znaczy tutaj ogólnie powstał. Latujemy w Kazachstan. Kazachstan! Wracaj do mnie. Ty, Niemcy się w ogóle z nami biją. Ej. Ej! Austria! Przestań! Dobra. Pokonaliśmy Kazachstan. Zaraz pokonamy. Kazachstan, no! Poddaj się, dziękuję. Biedna Francja. Właśnie upadła. Na montażu. Jak zrobię w ogóle, jak coś zrobię z tym montażem, pokażę wam tu, tu gdzie mam myszkę, tu będzie Ural, patrzcie. Tu, tu będzie Ural. Narysuję, narysuję kreskę. Jak, jak będzie się dało. Supported Finland! Finlandia! Ty, a, bo ty... No. A to robimy, że całą Rosję, więc musimy jeszcze Sakha i Ural Republik. Ty to czekaj, to wyjść daj mi, ja szybko wlecę w Ural. O. Poddali się. Śmiecie. Co? Dobra, Rosja pokonana, jeszcze trzeba tego Sakha całego podbić. Czemu Moskwa się wyzwoliła? No serio? A. No ja tylko chcę se...
To, co tutaj się stanęło, kończę odcinek. Do widzenia. Ale będzie Ural.